Dziś ma to będzie taki naprawdę krótki film, ponieważ o czym on jest?
Dziś będzie taki naprawdę krótki film, ponieważ o czym on jest?
No, generalnie o tym, co zaraz się dowiecie.
No, generalnie o tym, zaraz się dowiecie.
Uwaga, uwaga, wbiłem pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, za co bardzo dziękuję wszystkim, co, które zasubskrybowały, oglądały wszystko.
Uwaga, uwaga, wbiłem pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale, za co bardzo dziękuję wszystkim, co, które zasubskrybowały, oglądały wszystko.
Prawda. I na pięćdziesiąt subskrypcji, tak jak kiedyś mówiłem, jeszcze pewnie nowi widzowie nie, ben, nie, ma, nie wiedzieli zbytnio.
Prawda. I na pięćdziesiąt subskrypcji, tak jak kiedyś mówiłem, jeszcze pewnie nowi widzowie nie, ben, nie, ma, nie wiedzieli zbytnio.
Już dawno powiedziałem, że na pięćdziesiąt subskrypcji będzie special, yy, kolejny za, za te suby.
Już dawno powiedziałem, że na pięćdziesiąt subskrypcji będzie special, kolejny za te suby.
Bo to wtedy jeszcze było, gdy nagrywałem w innym języku. No cóż, ten kto pamięta, to wie w sumie, o co chodzi.
Bo to wtedy jeszcze było, gdy nagrywałem w innym języku.
Ale, na, ale dobra, przechodząc już do rzeczy, z czego będzie, no to myślę, że raczej
No cóż, ten kto pamięta, to wie o co chodzi. Ale, na, ale dobra, przechodząc już do rzeczy, z czego będzie, no to myślę, że raczej
jako special dam coś naprawdę fajnego, coś naprawdę ciekawego, myślę, że coś takiego, nie wiem czy wielkiego, ale no, może takie dwa filmy jakby specialowe, czyli że jeden jest jako special i drugi jako część tego, jako druga część tego speciala, ponieważ e,
jako special dam coś naprawdę fajnego, coś naprawdę ciekawego, myślę, że coś takiego, nie wiem czy wielkiego, ale no, może takie dwa filmy jakby specialowe, czyli że jeden jest jako special i drugi jako część tego, no, druga część tego speciala, ponieważ
e, e, tak, no w sumie wiecie o co chodzi, że będzie, będą dwa filmy jako special.
e, e, tak, no w sumie wiecie, że będzie, będą dwa filmy jako special.
No i generalnie co bym chciał nagrać? Pierwszy to wam na razie nie zdradzę, no bo to będzie taka niespodzianka.
No i generalnie co bym chciał nagrać? Pierwszy to wam na razie nie zdradzę, no to będzie taka niespodzianka.
Na drugi wam już od razu powiem, bo nie wiem szczerze, czy jest sens wydłużania tego.
Na drugi wam już od razu powiem, bo nie wiem szczerze, czy jest sens wydłużania tego.
A mianowicie ostat-, ostatni odcinek z części pierwszej mini football.
A mianowicie ostat-, ostatni odcinek z części pierwszej mini football.
Tak, wszystko będziemy wtedy rejtować i tak dalej. Mhm.
Tak, wszystko będziemy wtedy rejtować.
No i w zasadzie pierwszy odcinek powiem tylko tyle.
Mhm.
Będzie taki nie, niezbyt długi, niezbyt krótki, taki w miarę.
No i w zasadzie pierwszy odcinek powiem tylko będzie taki nie, niezbyt długi, niezbyt krótki, taki w miarę.
Drugi nie wiem ile będzie trwał, szczerze, z mini football. Ciężko określać początkowo.
Drugi nie wiem ile będzie trwał, szczerze, mini football.
Ja myślę, że gdzieś tak z dziesięć minut mniej więcej.
Ciężko określać początkowo.
E, przechodząc dalej, no to e, czy mam,
Ja myślę, że gdzieś tak z dziesięć minut mniej więcej. E, przechodząc dalej, no to e, czy mam,
czy Ali gams wyrażasz zgodę, żeby przekazać komuś sponsora?
czy Ali gams wyrażasz zgodę, żeby przekazać komuś sponsora?
E, jest takie pytanie, bo nie nagrywa na razie ostatnio, więc o, szkoda.
E, takie pytanie, bo nie nagrywa na razie ostatnio.
Ale to jest kolejne ważne pytanie.
O, szkoda.
A i trzecia rzecz, kolejna.
E, to jest kolejne ważne pytanie.
Filmy na ProGracz Kacperex będą częściej.
A i trzecia rzecz, e, kolejna. Filmy na ProGracz Kacperex będą częściej.
No sorry, że tam trochę wyryw, wyrywkowo czasowo było, ale no,
No sorry, że tam trochę wyrywkowo czasowo było, ale no,
bardziej byłem skupiony na proplayerku, więc wiecie, ciężko było mi. E.
bardziej byłem skupiony na proplayerku, więc wiecie, ciężko było mi.
Więc sorry, że tam takie przerwy były ciągle długie między filmami, ale no myślę, że wracamy z tymi króciutkimi filmami, takimi.
E, więc sorry, że tam takie przerwy były ciągle długie między filmami, ale no myślę, że wracamy z tymi króciutkimi filmami, takimi.
Myślę, że i tak będą w miarę tak oglądalne. E, czy ja coś chciałem jeszcze powiedzieć?
Myślę, że i tak będą w miarę tak oglądalne. E, czy ja coś chciałem jeszcze powiedzieć?
Ach tak. E, e, <clears throat> jeszcze chciałbym zaprosić do sponsorów wszystkich.
Ach tak. E, e, <clears throat> jeszcze chciałbym zaprosić do sponsorów wszystkich.
E, i, i napisz mi tam, Ali gams, w komentarzach, e, czy przekażesz sponsora komuś, czy, czy będziesz dalej sponsorem.
E, i, i napisz mi tam Aligams w komentarzach, czy przekażesz sponsora komuś, czy, czy będziesz dalej sponsorem.
W tym bądź razie myślę, że to tyle na ten film, bo nie, no bo nie będę się aż tak rozgadywał.
W tym bądź razie myślę, że to tyle na ten film, bo nie, no bo nie będę się aż tak rozgadywał.
E, no i w sumie widzimy się dopiero na pierwszej części speciala.
E, no i w sumie widzimy się dopiero na pierwszej części speciala.
Więc co? Wyczekujcie tego. Na razie.
Więc co? Wyczekujcie tego. Na razie.